Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, trzecia niedziela wielkanocna to jest niedziela, która rozpoczyna nam w Kościele tydzień biblijny. Poprzedni tydzień, tydzień miłosierdzia, teraz tydzień biblijny. No i właśnie, w tygodniu biblijnym, moi drodzy, mamy pochylić się nad Słowem Bożym. I dobrze się składa, bo Słowo Boże, pierwsze czytanie dzisiejszej Ewangelia, odpowiednio z Dzieł Apostolskich i z Ewangelii Łukasza, to są słowa, które bardzo mocno podkreślają rolę świadectwa. Moi drodzy, trzeba nam dzisiaj bardzo mocno dawać świadectwo. Zresztą dzisiaj, zawsze, ale dzisiaj, kiedy znowu wracają różnego rodzaju trendy ideologiczne, kiedy znowu rozpoczyna się wojna o obronę życia, czy bronić, czy nie, dopuszczać aborcję, czy nie dopuszczać, trzeba jasno się zdeklarować, że ja chcę się opowiedzieć za Bogiem. Zobaczcie, co mówi dzisiaj nam z kolei drugie czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Jan, umiłowany uczeń, ale mówi bardzo konkretnie. Jeżeli ktoś mówi, że zna Boga, a nie zachowuje Jego przykazań, to czyni Boga kłamcą i nie ma w nim prawdy. Moi drodzy, znać przykazania to jedno, ale wypełniać je, nawet nie chcę powiedzieć zachowywać, wypełniać to drugie. Jak jest nie zabijaj, to nie zabijaj, nie cudzołóż, to nie cudzołóż, nie kradnij, to nie kradnij. Zobaczcie, jakie to jest trudne. I to nie chodzi o to, że nam się nigdy noga nie powinie, powinie. Ale czy mam odwagę powstać, czy chcę powstawać, czy chcę walczyć o tę prawdę, która jest zawarta w Bogu, którą jest Bóg i która jest zawarta w przykazaniach. Dać, kochani, jasne świadectwo, tak żeby nie pytać kogoś o Boga, ale żeby Ciebie zaczęli pytać o Boga, patrząc na Twój styl życia, bo wiara, kochani, ona wręcz musi stać się stylem mojego życia. Jeżeli tak nie będzie, to świadectwo nie będzie autentyczne. Moi drodzy, mój kolega ciekawą rzecz ostatnio powiedział jako znawca i ten, który trenował wschodnie sztuki walki, że adeptów sztuk walki na początku uczy się odporności na ból. Oni doświadczają wielu uderzeń, wielu ciosów, tam się rzucają na nich koledzy, znajomi, oni przeciwko temu jednemu człowiekowi, młodemu adeptowi, ale żeby wzmóc w tym człowieku wytrzymałość na ból. I wielu odpada, no bo jest jakaś rana, bo ma tysiące sińców i z nich nie będzie mocnych zawodników. Zostaną mocni tylko ci, którzy uodparniają się na ból. Kochani, prawdziwe świadectwo da tylko ta osoba, która będzie uodporniona na ciosy demona. Demon będzie syczał. Im bardziej będziesz chciał się zbliżać do Boga, tym bardziej będzie atakował. Będzie często taka kumulacja różnych zdarzeń w ciągu tygodnia, na przykład raz, 2, 3, 5, 8 uderzeń demona. Będzie ci bardzo źle. Ale tak cię Bóg szlifuje, tak cię uodparnia na ból. Po co? Żeby dać świadectwo. Żebyśmy, kochani, byli jasnymi, wyrazistymi, klarownymi i mocnymi świadkami wiary, świadkami prawdy, nawet jeżeli trzeba będzie za nią ponieść dużą cenę. Kochani, Czytajmy Boże Słowo, wyczytujmy te wszystkie Boże prawdy, które Bóg chce nam zostawiać, a teraz to o świadectwie. I proszę i życzę sobie i wam, byśmy byli właśnie takimi świadkami wiary dla ludzi tego pokolenia, by faktycznie, widząc jak żyjemy, o Boga pytali. Niech was strzeże, prowadzi, błogosławi Wszechmogący Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty.